Siema, dzisiaj może tak trochę gorzej, ale dziś yy, grywam, nagrywam Snowy, Snowing Simulator i przez telefon. I oczywiście jak wam się to będzie taka seria, co rozbudowuję to, ale teraz gram na P S-ie i tu mam jakby już więcej tych tych. Ale co chciałem powiedzieć, zostawcie łapkę w górę. I co? Zaczynamy. Dobra, ogólnie w tej grze chodzi o to, żeby zbierać śnieg. No i co? Zbierasz taką kulę wielo i stawiasz takiego kloca tam. Robisz taką wielkiego bałwana. Hmm. Patrz to. Teraz oddajecie to, jak macie fulla. Gram na koncie bez robuxów, bo tam by były lagi. No i macie takiego wielkiego klocka. Takiego kloca. Ale mi brakuje jeszcze tyle, mam połowę. Lecę oddać e, takiemu głupiemu cwelowi. Zrobię takiemu głupiemu cwelowi cukierki. Zrobię z tego więcej odcinków, zrobię z tego może taką serię. Oddaję. Się łeb zakręci. No i zwijamy kolejnego kebaba. Patrz, patrz to teraz. O. No i zwija to takiego kebaba, nie? No ja na przykład tak. Jak już zwije, zwiniecie takiego kebaba parę razy, ja tu mam zliczone już. Jeszcze jedna kula. Ogólnie mogłem zacząć od razu, ale to z-, zacznę też z takiej tej. Oraz zrobię dwie serie. Co na jednym na telefonie tam robię to, a na telefonie mam, bym, będę musiał zacząć na, a tak to tu na P S-ie to, to raczej no, na tym to mam znacznie więcej, no. Taka, taki pacząk.
No i wych- klikamy i kręcimy znów kolejnego tego. To jest w sumie tak z okazji z tego, że kiedyś to grałem, jak ten byłem młodszy i potem wiem, że też z okazji świąt nagrywam ten, za niedługo się święta zbliżają. No ja uwielbiam święta i dlatego już mam pełne, więc widać, widzicie, że to jest dość szybko. Dosłownie, nie wiem, nagram. Też nie będę, nie ma sensu nagrywać dopiero czterominutowego odcinka, tylko po to ten. A więc dalej kręc, Mietek kręcę tam kebaba. Taką, to jest po prostu dla was, nie? To jest ogólnie po prostu tak dla fanów. Daję mu to, to złoto potem można ulepszyć. I patrz, ta wchodzi ta. A, bo Mikołaj do mnie coś ma. Pa. Tak wygląda duży pedofil. Ja tam zlatuję na dół. Oddaję. Będę z tego zrobił serię. Nie wiem, czy się, czy się tu da robić rebirthy, ale jak się da, to będzie fajne. Cyk. O, znacznie więcej cyk. I leci ta. Nikita leci ta. Ogólnie jak się da prywatny serwer, to zrobię. O! Zakładam cię, Smurfie. O nie. Nie, nie kupuję żadnych babaks. On chyba jest... Ten elf jest lepszy chyba. O!
Ogólnie to on jest lepszy. Też mi kolega napisał chwilę. Zrobię tak ogólnie, nie wiem, z dwadzieścia minut. dwadzieścia minut to jest chyba git. No i kręcimy kebaba, teraz to można. sto czterdzieści cztery, no i to jest ok. I co no. Oczywiście nie wiem, czy na początku mówiłem, ale chyba ta. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten, jeśli się wam podoba. No i w sumie ciekawe. Znaczy mi się podoba ogólnie, też będę wrzucał z tego shortsy. Pa. Mieciu kręci kebaba. Kurde, ktoś już ten prezent otwarł. Jakbym się tak nie wnikać, jakbym się tak obijał fest, ponieważ oczywiście też poza, poza ten, poza filmikami też sobie będę po prostu grał w to. A najczęściej to po prostu będę na telefonie. Nie no. No i jeszcze raz i będzie. O, to za sto pięćdziesiąt. Powiedzcie, czy się wam to fajnie ogląda, bo mi się jeszcze ciężej gra, ale w sumie jeśli teraz dots, dildos, <laughs> bo nie wiem, nie umiem wymówić poprawnie nazwy, napiszę, że co to za gówno gram, czy ktoś, to ja po prostu z, ok z okazji zbliżających się świąt, nie? Do świąt, dobra, teraz takie coś, e, do świąt, czy aż do świąt, gdy zanim będą święta, muszę wbić e, pięćdziesiąty ten, jak będzie pięćdziesiąty, e, no pięćdziesiąt, no po prostu będzie te pięćdziesiąt, nie dwadzieścia osiem, to będzie dobrze, to wtedy robię dalej. No do świąt musimy wbić pięćdziesiąt.
Ale mi się przez przełożyłem rękę i teraz mi się lepiej gra. Jednej, z jednej strony patrzę na kamerę, z drugiej strony, z drugiej gram, nie? Teraz nie wiem, gdzie idę, po prostu idę przed siebie. Eee, chyba tak jest lepiej. Chwila. Chwila się muszę poprawić. O, dobra. Puścił muzykę do tego, ale mogą mi zdejmnąć. Już gotowe, teraz tak, cyk i tepa. Tepa, no to jest fajne, że można tak tepnąć. O, już mam! A. O cholera. Jeszcze raz. Moim zdaniem te filmiki są spoko. Coś zielonych. Siema. Jutro, po, jutro podaję. A jak... Albo nie, no w sumie nawet te pięćdziesiąt albo i, albo i siedemdziesiąt. Jak się uda, to ten, to po prostu siedem, siedemdziesiąt ty, tego, tych bałwanów. Teraz to chyba już bez zmian, tylko do góry rośnie. No do, dobra, zrobię tam do tych jedenastu minut. Do tego jedenaście minut. Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku zakończyliśmy na tym. Na momencie. I co? I widzimy się jutro. Nara.